Ogromne podziękowania dla moich wspierających. Dajecie mi mega kopa do działania, dzięki czemu mogę dalej się rozwijać. Dzień dobry, moi drodzy. Project Zomboid to jedna z moich ulubionych gier o tematyce zombie. Jest to gra zombie survival, w której zawsze giniemy. Jednak od nas zależy kiedy. W moim przypadku zawsze schemat był taki sam. Zaczynam grę, idzie mi w miarę dobrze, czuję się coraz pewniej, zdobywam lepszy ekwipunek, a potem przez głupi błąd zostaję ugryziony i na tym kończy się przygoda. Grę zawsze zaczynamy w losowym budynku. Tam zbieramy najpotrzebniejsze rzeczy i ruszamy dalej w świat. Dzisiaj jednak sprawdzę, czy możliwe będzie przeżycie w Project Zomboid, nie wychodząc właśnie z tego początkowego domu. Nawet na metr. Właściwie to sprawdzę, jak długo uda mi się przeżyć, gdyż tak jak wspomniałem, w tej grze i tak umrzemy. Rozgrywkę zaczynamy od wybrania zawodu naszej postaci oraz jej cech. Ja wybrałem synonim youtubera, czyli bezrobotny. Wybór zawodu zazwyczaj dodaje nam statystyki, ale i też zabiera punkty, których możemy potem użyć na dobranie pozytywnych cech dla naszej postaci. Dostępne mamy cechy, które nam ulepszają postać lub mogą ją osłabić. Po co jednak brać takie cechy, które mogą utrudnić nam grę? A dla punktów. Na początku mamy do dyspozycji 8 punktów i jeżeli je wykorzystamy, to już postaci sobie nie ulepszymy. Ale za to możemy dodać negatywne cechy dla naszej postaci i zyskać więcej punktów na dalszą rozbudowę. Cechy oczywiście dobieramy takie, aby jak najmniej nam przeszkadzały. Przykładowo ja wziąłem agorafobię, czyli lęk przed otwartą przestrzenią. Skoro i tak będę siedzieć w domu, to są to darmowe punkty. Wybrałem moim zdaniem dobry zestaw cech, a potem nazwałem naszą postać Kevin sam w domu. Co prawda świąt nie ma, ale lepszego pomysłu nie miałem. Rozgrywkę zaczynamy oczywiście od bardzo pozytywnych napisów i trafiamy do naszego domu. Każdą grę zaczynamy tak samo, czyli od oglądania Life and Living, który na start daje punkty doświadczenia w jednej z kilku profesji. Zazwyczaj punktów jest tyle, że na spokojnie potrafimy dostać nowy level. Po tym rozpocząłem grzebanie po szafkach w domu, sprawdzając, co dokładnie mam. Niestety jedzenia nie było za dużo. Mało tego, nie miałem otwieracza do puszek, przez co nie będę w stanie otworzyć puszek z jedzeniem. Przegrzebałem resztę pojemników, gdzie znalazłem pierwszą broń, czyli gitarę. Wiedziałem, że nie będzie zbyt wytrzymała, ale lepsze to niż nic. Otworzyłem drzwi, aby się rozejrzeć i wtedy zaatakował mnie pierwszy zombie. Dostał parę razy gitarą, ale okazała się kompletnie niewytrzymała, więc musiałem zastosować stare, dobre podwórkowe MMA, czyli kopanie po kostkach. Finalnie udało się go zabić, ale niestety nie miał przy sobie nic ciekawego. Możliwe, że w tej chwili kilku z was zadaje pytanie, czy papug wie, co robi i czy miał jakiś konkretny plan, jak przetrwać. Odpowiedź jest oczywista. Ni chuja. Decyzję o tym challenge'u podjąłem jak wszystkie moje decyzje życiowe, czyli bez chwili zastanowienia. Czyli nie miałem kompletnie pomysłu, co dalej robić. Więc jedyne, co robiłem, to na okrągło sprawdzałem wszystkie przedmioty w domu. Niestety nie miałem żadnych narzędzi, aby rozpocząć rozbieranie mebli, ale za to pouczyłem się stolarstwa, a potem rozebrałem tego pana, co go zabiłem na początku i skorzystałem z pralki, by wyprać jego ubrania. Szczerze muszę się przyznać, że pierwszy raz w tej grze korzystałem z pralki. Wcześniej myłem wszystko w umywalce. Niestety w początkowym domu nie miałem nawet zegarka, aby sprawdzić, która jest godzina, więc jedyne, co mi pozostało, to nawoływać zombie. Być może ktoś z nich będzie miał zegarek, albo chociaż jakieś przydatne przedmioty. Przybiegło ich trochę, ale niestety żaden z nich nie miał żadnego przydatnego przedmiotu. Zacząłem ich też składować w pralni. Gdzieś musieli być, a na zewnątrz ich wynieść nie mogłem. Zawołałem kolejną panią, ale ona również nie miała zegarka, ani żadnej innej przydatnej rzeczy. No może oprócz otwieracza do kopert. Nie mając nic innego do roboty, zacząłem czytać książkę o wędkarstwie. Na bank mi się przyda. W końcu zrobiło się ciemno, a Kevin zrobił się zmęczony, więc poszliśmy spać. Nazajutrz zjadłem pierwsze produkty z moich skromnych zapasów i zacząłem nawoływać zombie. Jeden przyszedł, ale trochę mu się drogi pojebały, więc trzeba było go znowu zawołać. Ten zombie przyprowadził też kumpli i nareszcie jeden z nich miał zegarek cyfrowy, dzięki czemu będę wiedział, o której godzinie umrę. Chwilę pobiegałem i znowu zacząłem nawoływać moich zgniłych kolegów. Finalnie przybiegła pani z widelcem ogrodowym i tabletkami antydepresyjnymi. Nie wiedziałem, czy zombie przyniosą jakiekolwiek ciekawe przedmioty, które pomogą mi przetrwać. W internecie też nie znalazłem żadnych informacji, czy zombie mogą mieć przy sobie jedzenie, ale lepszego planu nie miałem. Więc jedyne, co mi pozostało, to drzeć mordę na progu swojego domu, mając nadzieję, że jakiś zombie przylezie. Niestety ku mojemu zdziwieniu było ich bardzo mało, albo Kevin za słabo darł mordę. Czasami darcie się przynosiło efekt z opóźnieniem. Wyjrzałem też przez okno i zobaczyłem mojego najebego starego, albo jakiegoś martwego zombie. Próbowałem go zawołać, ale nie chciał wstać. Finalnie tego dnia nie udało mi się już nikogo przywołać, więc po łażeniu trochę i zjedzeniu kawałka mięsa mielonego zabrałem się do spania. Swoją drogą wtedy też zauważyłem, że jeden z martwych zombie przenika mi przez ścianę budynku. Nazajutrz znowu udało się przywołać kilka zombie. Po zabiciu ich trafili oni do pralni, jak zresztą wszyscy do tej pory zabici przeciwnicy. Jednego nawet próbowałem wsadzić do suszarki, no ale się nie zmieścił. Tych chodzących trupów było bardzo mało, więc żeby się czymś zająć, zacząłem malować Kevina. Pomalowałem mu usta na niebiesko i teraz wygląda jak mój wujek. Brakuje tylko pytania, czy usiądę mu na kolanach. Przebrałem Kevina również w bardziej atrakcyjny strój, co od razu przyniosło efekt, bo zombie zaczęły się złazić. Niestety, ale było to tylko chwilowe zauroczenie i znowu brakowało nieludzi w okolicach. Mimo nawoływań nikt nie przychodził. Podczas przeszukiwania domu znalazłem strzelbę dwulufową z jednym nabojem. Przez długi czas leżała na półce, bo nie było sensu tej broni wykorzystywać. Jednak teraz stwierdziłem, że spróbuję oddać strzał, mając nadzieję, że huk przyciągnie kolejne zombie. Ale zanim to zrobię, to pora na ćwiczenia. Oczywiście jedyne słuszne miejsce to tam, gdzie składowane są ciała.
Nice.
Po treningu i odpoczynku była już za późna godzina na plan z wystrzałem. Zdecydowałem więc, że spróbuję jeszcze kilka razy ich normalnie nawołać. A nad strzelaniem pomyślę jutro. Wsunąłem jeszcze groszek na kolację i poszedłem spać. A następnego dnia zacząłem dzień od nawoływania. Mimo prób nikt nie przychodził, więc może usłyszą huk z broni. Otworzyłem drzwi i oddałem strzał, a potem zacząłem znowu nawoływać, by nie stracili Podziałało, bo zaraz przybiegł strażnik leśny i jakiś Janusz.
Tropu.
Pewnie mu hałas przeszkadzał. Oprócz tej trójki już nikt nie przybiegł, a darcie mordy przyniosło coraz to gorszy efekt. Aż w końcu zjadłem paczkę chipsów, czyli mój ostatni posiłek. Na siłę próbowałem przywołać kolejne zombie, ale nikt nie przychodził. Finalnie w ciałach poległych wrogów zaczęły się pojawiać larwy. Był to mój plan awaryjny. Niestety, ale się przeliczyłem. Myślałem, że bardziej zaspokajają głód, a nie tylko jeden punkt. Mimo to je zjadłem, bo co innego miałem zrobić. Poczułem się trochę jak Bear Grylls, tylko taki trochę bardziej zniewieściały. Zjadłem wszystkie larwy, które się pojawiły, ale pojawił się kolejny mały problem. Nie mogłem sprawdzić wszystkich ciał, które tam leżały, bo było ich za dużo.
Więc musiałem część z nich przenieść do innego pokoju, tworząc bardzo piękny wystrój w domu. Niestety larw było za mało na jakiekolwiek zaspokojenie głodu. Mimo to się nie poddawałem i dalej próbowałem zawołać następne zombie. Może wielkim fartem uda się znaleźć jakiś przedmiot, który mnie uratuje. Ustawiłem też maksymalną głośność na telewizorze, bo niewykluczone, że hałas przyciągnie następnych osobników. Głód był już bardzo duży, a ja nie miałem żadnego pomysłu, co zrobić. Kiedy to usłyszałem helikopter. Helikopter przyciąga bardzo dużą ilość zombie i jeżeli nas zobaczy, to wtedy lata ciągle za nami, co skutkowałoby tym, że wszystkie zombie przyjdą do nas, dzięki czemu rozwiązałoby to nasz problem, albo dałoby chwalebną śmierć. Nie mogłem jednak wyjść z domu, więc próbowałem go zawołać przez okno. Nie pytajcie, czemu myślałem, że to zadziała. Tak czy inaczej, helikopter mnie nie zauważył i odleciał, a mi pozostała powolna śmierć głodowa. Co prawda próbowałem się jeszcze ratować larwami, no ale efekt można było przewidzieć. Koniec końców poddałem się. Zdecydowałem odpuścić i napisać wiadomość dla kogokolwiek, kto tu trafi. Umyłem wszystkie swoje rzeczy, a potem wybiłem okna w domu, bo kto mi zabroni. Usiadłem na ziemi, przyspieszyłem czas i poczekałem, aż umrę, co nastąpiło o godzinie 2:30 w nocy. Finalnie udało mi się przeżyć 8 dni i 17 godzin i zabić 27 zombie. Szczerze to nie spodziewałem się, że aż tyle uda mi się przeżyć. Co prawda, gdybym miał trochę więcej szczęścia i dostał więcej jedzenia, czy otwieracz do konserw, to pewnie bym dłużej pociągnął. Bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostaw lajka, suba i komentarz. Bardzo mi to pomoże, a teraz zerknij na inny materiał wybrany specjalnie dla Ciebie.